Możesz i ty dziś stworzyć dom, nadzieję dać, rozpalić pomiędzy sercami most. Możesz i ty dziś stworzyć dom.
Rodzina to nie miejsce, to ludzie. Kuba Pochwyt, witam i zapraszam na pierwsze wydanie audycji Rodzina Zastępcza Możesz i Ty. Powiat wodzisławski od lat tworzy i wspiera rodziny zastępcze za sprawą działalności Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. W tej audycji rozmawiamy z panią Barbarą Tkocz, koordynatorem rodzinnej pieczy zastępczej w wodzisławskim PCPR-ze. Pani Barbaro, na początku wyjaśnijmy to podstawowe pojęcie, czym jest rodzina zastępcza.
Rodzina zastępcza to dorośli, którzy udzielają pomocy i wsparcia dzieciom, które tego potrzebują. Otaczają je troską, zapewniają poczucie bezpieczeństwa, stabilizację oraz bezwarunkową akceptację. Przejmując czasową opiekę nad dzieckiem, realizują wiele zadań, które służą jego rozwojowi i wychowaniu. Dzięki temu, że zapewniają mu bezpieczeństwo emocjonalne, dziecko może swobodnie poznawać świat i doświadczać pozytywnych relacji z innymi ludźmi.
Jakie istnieją formy rodzicielstwa zastępczego?
Jest ich kilka, jest rodzina zastępcza spokrewniona, jest rodzina zastępcza niezawodowa, jest rodzina zastępcza zawodowa oraz są rodzinne domy dziecka.
A kto tak naprawdę może zostać rodziną zastępczą?
Rodziną zastępczą może zostać osoba lub małżeństwo, które spełnia określone warunki formalne i osobiste. Rodzinę zastępczą można tworzyć w pojedynkę, ale również i w parze. Nie ma znaczenia, czy jest to osoba w związku małżeńskim, czy partnerskim, czy też jest rodzicem. Osoba taka może mieć 20, 30, 40, 50, a nawet i więcej lat. Nie trzeba mieć wyższego wykształcenia, nie trzeba mieć własnego mieszkania, można na przykład być najemcą mieszkania.
A od czego zacząć? Co zrobić, by zostać rodziną zastępczą?
Od czego trzeba zacząć? Musimy się zastanowić w pierwszej kolejności, czy ty i twoi bliscy jesteście gotowi zaopiekować się dzieckiem, które tego potrzebuje, dzieckiem, które niesie często ze sobą bagaż bardzo trudnych doświadczeń, dzieckiem, od którego nie możesz oczekiwać wdzięczności za to, że mu pomagasz, dzieckiem, które potrzebuje twojej bezwarunkowej akceptacji bez względu na to, jakie czasami może reprezentować negatywne zachowanie. Jeżeli państwo chcą pomóc dzieciom, które nie mogą pozostać pod opieką rodziców biologicznych z różnych powodów, jeśli pragniecie dać im miłość, bezpieczeństwo, macie otwarte serca i gotowość poświęcenia swojego czasu, zapraszamy do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Wodzisławiu Śląskim. Tam odpowiemy Państwu na wszystkie pytania, rozwiejemy wszelkie wątpliwości i udzielimy odpowiedzi i informacji, jakie dokumenty należy zgromadzić i dostarczyć jako kandydaci na rodzinę zastępczą.
A jakie warunki formalne musi spełnić przyszła rodzina zastępcza?
Należy dawać rękojmię należytego sprawowania pieczy zastępczej. W sytuacji, gdy jest się rodzicem, mieć pełną władzę rodzicielską na przestrzeni czasu, tak żeby sąd nie ingerował w rodzinę, wypełniać obowiązek alimentacyjny, jeżeli nas to dotyczy, mieć pełną zdolność do podejmowania czynności prawnych, posiadać zaświadczenie lekarskie o stanie zdrowia oraz opinię psychologiczną dotyczącą predyspozycji i motywacji do pełnienia funkcji rodziny zastępczej, przebywać na terytorium Polski, mieć odpowiednie warunki mieszkaniowe, bytowe, nie być skazanym w rejestrze sprawców przestępstw na tle seksualnym i nie być skazanym prawomocnym wyrokiem za umyślne przestępstwo.
Ile obecnie rodzin zastępczych funkcjonuje na terenie powiatu wodzisławskiego?
Nie ukrywam, że sytuacja na terenie powiatu wodzisławskiego jest trudna. Potrzeby cały czas rosną. Mamy 190 rodzin zastępczych. Są to rodziny zastępcze niezawodowe, rodziny zastępcze zawodowe, rodzinne domy dziecka. 364 dzieci są umieszczone w pieczy zastępczej.
Jakie są pierwsze kroki, które należy wykonać w celu zostania rodziną zastępczą i gdzie kandydaci powinni się zgłosić?
Na początku należy złożyć wniosek o kwalifikację na rodzinę zastępczą. Można go złożyć pisemnie bądź osobiście tutaj w placówce Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Należy dołączyć do tego odpis skrócony aktu małżeństwa, jeżeli kandydaci są małżeństwem, albo odpis aktu urodzenia, jeżeli osoba jest samotna. Zaświadczenie lekarskie od lekarza rodzinnego dotyczącego braku przeciwwskazań do pełnienia funkcji rodziny zastępczej. Zaświadczenie o niekaralności z Krajowego Rejestru Karnego, oświadczenie o niepozbawieniu i nieograniczeniu władzy rodzicielskiej nad własnymi dziećmi, zaświadczenie o dochodach z 3 ostatnich miesięcy, oświadczenie o sytuacji mieszkaniowej.
Dodajmy, że jednym z kluczowych kroków w kierunku zostania rodziną zastępczą jest odbycie szkolenia.
Rodziny zastępcze są szkolone naszym własnym programem, a następnie mają zapewnione odpowiednie wsparcie i pomoc ze strony Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Wodzisławiu Śląskim.
A o formach pomocy, na jaką mogą liczyć rodziny zastępcze, powiemy w kolejnym wydaniu audycji już za tydzień.
Możesz i ty dziś stworzyć dom, nadzieję dać, rozpalić pomiędzy sercami most. Możesz i ty dziś stworzyć dom.